Witajcie. Dzisiaj ciąg dalszy najgorszych porad związanych z odchudzaniem. Często słyszymy, że spośród wielu dostępnych diet powinniśmy wybrać najlepszą dietę dla siebie i że najlepsza dieta to taka, której damy radę przestrzegać. Niestety obydwie porady są pójściem na łatwiznę i z punktu widzenia odchudzania nie mają sensu, bo w żaden sposób nie odnoszą się do przyczyn otyłości. Startujemy. Oczywiście to prawda, że nie ma dwóch identycznych osób, że każdy z nas jest inny, że każdy powinien obserwować swój organizm i odżywiać się w sposób optymalny dla siebie. No i dotyczy to nie tylko odżywiania, ale też treningu, codziennych nawyków takich jak sen, jak stres. Ale jeśli naszym celem jest raz na zawsze pozbyć się nadwagi i całkowicie zmienić to, jak wyglądamy, jak się czujemy, to nie wystarczy wsadzić rękę do wielkiego wora z dietami, zamieszać i wyciągnąć jakąś przypadkową dietę, przetestować, a jeśli nie zadziała, to wsadzić jeszcze raz rękę, zamieszać i wyciągnąć ponownie i tak do skutku. Musimy od razu uderzyć w przyczynę otyłości. Jak więc wybrać najlepszą dietę dla siebie? No warto sobie przede wszystkim uświadomić, że jest ogromna różnorodność diet i z dietami jest troszkę tak jak z modą. W różnych okresach różne diety są mniej lub bardziej popularne. No i mamy dietę niskotłuszczową, wysokobiałkową, dietę ketogeniczną, dietę wegańską, wegetariańską, dietę paleo, a poza tym jest kuchnia azjatycka, kuchnia śródziemnomorska, nasza tradycyjna kuchnia słowiańska, a nawet standardowa kuchnia amerykańska, od której jednak chcemy się trzymać jak najdalej. Natomiast naszym zadaniem nie jest przetestować te wszystkie systemy odżywiania i wybrać najlepszy dla siebie. Oglądaj dalej, a dowiesz się, jaka dieta jest najlepsza. Wybierz taką dietę, jakiej możesz przestrzegać. Stosunkowo często mamy do czynienia z taką sytuacją, że przed kamerą występuje facet, po którym od razu na pierwszy rzut oka widać, że całymi dniami nie wychodzi z siłowni, że wszystko poświęcił temu, żeby zbudować super sylwetkę, a więc optymalne odżywianie, optymalny trening, sen, wszystko optymalne. I oczywiście budzi to ogromny szacunek i słusznie, bo wszyscy wiemy, ile pracy trzeba włożyć, żeby osiągnąć takie efekty. Natomiast porady związane z odżywianiem, jakie od niego słyszymy, są mniej więcej takie, żeby właśnie wybrać taką dietę, której możemy przestrzegać, żeby jeść wszystko byle z umiarem, a summa summarum i tak najważniejszy jest deficyt kaloryczny. No i oczywiście z jego perspektywy, z miejsca, w którym on się w tej chwili znajduje, ma to sens. Tylko że twój punkt wyjścia jest całkowicie inny, bo akurat tak się składa, że być może masz 20-30 kg nadwagi, kilkanaście lat fatalnej diety na koncie, no i zero zaufania do samego siebie. A poza tym mózg uzależniony jest od cukru, od przetworzonego żarcia i tak naprawdę to chciałby w kółko jeść pizzę, pieczywo, przekąski i coś słodkiego na deser. I to właśnie takiej diety chciałby przestrzegać. A więc ostatnią rzeczą, jaką powinieneś zrobić, jest zdać się na intuicję i wybrać taką dietę, jakiej możesz przestrzegać.
Słuchajcie, aby skutecznie schudnąć, musimy zdać sobie sprawę z przyczyn naszej otyłości. A główne źródła otyłości są dwa. Po pierwsze, jedzenie non-stop, od przebudzenia do zaśnięcia. 4 do 5 posiłków dziennie plus przekąski. A po drugie, przyjmowanie nawet do 80% kalorii z jedzenia wysoko przetworzonego. Najczęściej bogatego w węglowodany proste, w cukier, w sól i w tłuszcze trans. I to właśnie z tymi dwoma przyczynami otyłości powinniśmy walczyć, a nie wynajdować sobie jakieś cudowne diety czy też suplementy. Oto cztery zasady odżywiania, które gwarantują Ci szybkie pozbycie się nadwagi i zachowanie szczupłej sylwetki już na zawsze. Zasada numer 1 to okno żywieniowe. Wprowadzamy okno żywieniowe na początek 6-godzinne, w trakcie którego spożywamy wszystkie posiłki, wszystkie kalorie, a przez pozostałe 18 godzin utrzymujemy całkowity post. W opisie filmu znajdziesz link do filmu na temat intermittent fasting, czyli inaczej okna żywieniowego. Zasada numer 2. 90% kalorii przyjmujemy z nieprzetworzonego, naturalnego jedzenia. Zasada numer 3. Całkowicie rezygnujemy z cukru i słodyczy i do absolutnego minimum ograniczamy przekąski i wyroby mączne. I zasada numer 4. 75% powierzchni talerza będą zajmować warzywa. I to najlepiej warzywa zielone. Warzywa będą podstawą każdego posiłku. Warzywa pod każdą postacią. Surowe, gotowane, smażone. A pozostałe 25% powierzchni talerza będą zajmowały zdrowe źródła białka i zdrowe tłuszcze. Natomiast owoce będziemy traktować jako deser. Jeżeli naprawdę chciałbyś pozbyć się nadwagi, odzyskać zdrowie, czuć się świetnie codziennie od samego rana, no i mieć kupę energii do działania, no to niestety, ale musisz zrobić coś więcej niż tylko testować kolejne diety. A więc nie szukaj najlepszej diety dla ciebie, ani takiej diety, której możesz przestrzegać, tylko wprowadź radykalne zmiany. Zmień to, kiedy jesz, zmień to, co jesz, wprowadź te cztery zasady, o których rozmawialiśmy, a masz moje słowo, że bardzo szybko poczujesz się lepiej, waga ostro pójdzie w dół, no ale przede wszystkim zmienią się twoje relacje z jedzeniem, zmieni się twój stosunek do jedzenia, no i odzyskasz wiarę w to, że tym razem może ci się udać. Jeżeli udało mi się przekonać Ciebie w sprawie wyboru diety, bardzo Cię proszę, kliknij łapę do góry. Będzie mi z tego powodu bardzo miło, no ale przede wszystkim dzięki temu kolejne osoby będą mogły obejrzeć ten film. Na dzisiaj to już prawie wszystko, ale jeśli masz jeszcze wolną chwilę, obejrzyj koniecznie film na temat tego, czego nie jeść, aby schudnąć. A tymczasem wielkie dzięki za uwagę, no i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!